Taka historia o roztańczonych kurkach.
Dni Gminy Poczesna odbywają się co roku w innym sołectwie. Natomiast w tym roku zostały zorganizowane tutaj na zaproszenie lokalnego środowiska. Promują się tutaj szkoły, przedszkola, przy czym własną pracą, własnymi produktami zdobywają, pozyskują środki, które zostają przeznaczone na cele szkół i przedszkoli.
Są elementy kulturalne, elementy rozrywkowe, ale duża część tych wszystkich imprez to są imprezy sportowe. Imprezy sportowe, które towarzyszą tej całej przedsięwzięciu, one się odbywają dużo wcześniej, tydzień, 2 tygodnie wcześniej. I dzisiaj jest takie podsumowanie. Między innymi dzisiaj będziemy wręczać nagrody, puchary w takim turnieju poszczególnych miejscowości, w turnieju sołectw w piłkę nożną, gdzie poszczególne drużyny z tych miejscowości rywalizowały ze sobą i dzisiaj jest ten kulminacyjny moment, gdzie te puchary trafią do rąk poszczególnych zawodników, poszczególnych osób, które właśnie w tym uczestniczyły. I szanowni Państwo, pierwsze miejsce w piątej edycji turnieju sołectw gminy Poczesna w roku 2016 zdobyła drużyna Olimpia Huta Stara. A oprócz tego odbywa się wręczenie i podsumowanie Sportowej Ligi Szkół Podstawowych i Gimnazjów. I to przedsięwzięcie to już, jak dobrze pamiętam, to trwa u nas już kolejny raz, ósmy raz. Także to jest przedsięwzięcie polegające na tym, że w poszczególnych szkołach odbywają się zawody sportowe i dzisiaj jest podsumowanie, czyli wręczenie tych nagród, która szkoła zajęła odpowiednie miejsce, dostaje nagrody, puchary i część oczywiście są takie również gratyfikacje finansowe dla szkół, aby te pieniądze przeznaczyć na sport.
Nie zawsze muszą wygrywać ci sami, wygrywają po prostu najlepsi i oni o to godnie walczyli przez cały rok szkolny.
I bardzo proszę tutaj przedstawicieli z gimnazjum we Wrzosowej, pani dyrektor, pani wójcie.
Pierwsze miejsce to między innymi, bo będzie tutaj, będziemy czytać, ale między innymi pierwsze miejsce to jest nagroda pieniężna w wysokości bon w wysokości 1500 zł z przeznaczeniem na zakupy sportowe dla szkoły. Gratuluję.
Serdecznie dziękujemy.
Tak.
I ten piękny puchar pani
Ten puchar przez ostatnie miesiące stał w gminie po to, żeby każdy mógł zobaczyć i żeby wiedział, o co rywalizuje. A dzisiaj trafia do szkoły, do gimnazjum we Wrzosowej. Przepraszam, nawet ja się mogę pomylić.
Dziękujemy ślicznie. 3, 4.
Witamy serdecznie na oficjalnej
Speedrower na dobre zagościł w gminie Poczesna i kiedy podalibyśmy to hasło, słowo speedrower jeszcze do tyłu, nie wiem, 2, 3, 4 lata, to pewnie nie wszyscy by wiedzieli, co to znaczy i co to jest. W tej chwili na pewno w miejscowości Bargły, tu jest pani sołtys, wszyscy wiedzą i wiedzą wszyscy w całej gminie i niech tak już zostanie, niech speedrower w gminie Poczesna się rozwija, a ten tor, który tutaj dzisiaj oficjalnie otwieramy, niech wam służy i niech przynosi wam same sukcesy, same zwycięstwa i satysfakcję z tego, co robicie, bo to jest chyba najważniejsze.
Zanim Daniel Pamiątal, teraz walka o trzecią pozycję wewnątrz Daniel Jakub Jakiel. I teraz się zakotłowało, co się stało? Wyścig przerwany.
Nie, spoko, dam radę. Ten turniej jest rozgrywany, jak są dni gminy Poczesna, po raz trzeci. Co roku zwiększa nam się pula osób, które przyjeżdżają na rozgrywki, bo w tym roku mamy zawodników, bo tak trzeba powiedzieć, i z centrum Polski, i z różnych regionów. Są posłowie, jest pan minister Andrzej Dera z Kancelarii Prezydenta, także w różnych grupach wiekowych i kobiety, i mężczyźni mogą Zagrać na sportowo, pobawić się na sportowo. Ta dyscyplina i w Polsce, tak uważam, że coraz większą popularność zdobywa i również w gminie Poczesna. Także, a ponadto to, co jest bardzo ważne i co nie wiem, czy też widać po mojej osobie teraz, bo przed chwilą skończyłem mecz rozgrywać, że praktycznie pracują wszystkie mięśnie. Człowiek może się, powiem, wypocić i na pewno to tylko służy zdrowiu.
Bardzo sympatyczny turniej, bardzo miłe sobotnie dopołudnie, gdzie można się poruszać, pograć, a że mi się udało wygrać, no to jest chyba moje drugie w życiu zwycięstwo w jakimkolwiek turnieju w badmintona, także ogromna radość i ogromna satysfakcja, że mogłem przyjechać, że mogłem pograć i że mogłem wygrać, także <laughs> naprawdę duża radość.
Szczerze przyznam, że od czasów dzieciństwa mam cały czas jedną wielką przerwę. A czasami w celach czysto towarzyskich, rodzinnie zdarza mi się dosłownie po parę minut pograć. Ostatnio może co miało to miejsce 5 lat temu. No ale dzisiaj zauważyłem, że jak się gra na profesjonalnym boisku z zawodnikami, którzy przynajmniej otarli się o profesjonalizm, to można tutaj zostawić parę ładnych litrów potu i to jest dobre, no bo mózg się dotlenia, ciało się rusza, no i jest to takie chwilowe oderwanie się od tych wszystkich problemów, którymi człowiek na co dzień żyje.